Prezydent Andrzej Duda po długim zastanawianiu się powierzył misję tworzenia rządu obecnemu premierowi Mateuszowi Morawieckiemu. E, Niektórzy mówią, że to Mission Impossible. A co myślą na ten temat warszawiacy? Dzisiaj pytam się ludzi, czy e, wierzą, że misja Morawieckiego stworzenia rządu się powiedzie.
No, ja generalnie nie wierzę.
Nie wiem, ale że pani nie wierzy.
No, ponieważ jakby z... Jak to się nazywa? No, z da- No, z danych rządów, jak wygrali, no to po prostu...
Arytmetyka wskazuje. No PiS wygrał, no wiadomo, no PiS jest, ta, ta.
No, PiS ma największy procent jakby jako partia jedna, ale wszystkie partie jako koalicja mają więcej procent, a żadna partia typu Lewica to w ogóle wątpię, żeby się dogadała z PiS-em, nawet jeśli P PSL wciąż widać, że jakby PiS mówi im, aby <laughs> z- stworzyli właśnie z nimi koalicję, ale PSL to cały czas to odrzuca.
Ale tam PSL jest takim oczkiem uwagi PiSu. Ta.
Cały czas mówi, że to jest żart, że...
No ja wiem, bo to jakieś takie ambicjonalne rzeczy, ale to nie wiem, ja przynajmniej zakładam tak, że to wszystko jest kwestia ceny. Trzeba tylko zaproponować pewnie taki... PSL zawsze z kimś tam współrządził. Kiedyś z Lewicą, potem z PO współrządził. PSL, PSL to jest taki łatwy do kupienia według mnie.
No ale Lewica i PO to dalej są jakby bardziej takie lewicowe, bardziej wolnościowe partie niż chyba
Ale PSL jest taki bardziej konserwatywny i tak światopoglądowo to mu bliżej do PiSu. I Generalnie.
PSL to bardziej ekonomicznie chyba do tego podchodzi.
No, ja nie wiem, no ale jest konserwatywny, na pewno jest przeciwko aborcji i tym podobnym, podobną rzeczom, żeby, y, żeby to zmieniać w Polsce, w przeciwieństwie na przykład do tej tak zwanej lewicy. E, Pani myśli, że posłowie są nie do kupienia? Ile? Bo ja, ja to myślę, że to każda taka łachudra to jest tylko kwestia ceny, no.
Być może, ale po prostu szczerze mi się nie wydaje, żeby jakby PiS przekupił tylu posłów.
Bo, bo to jest kwestia ceny, więc na przykład taki PSL dostaje od Tuska ministerstwo dla Kosiniaka, a dla Kamysza już nie dostaje drugiego ministerstwa. A PiS daje im dwa ministerstwa. I, i jeszcze, bo- pani słyszała, że Morawiecki powiedział, że jest gotów być ministrem w rządzie Kosiniaka-Kamysza.
Tak.
No.
No ale to... Znaczy...
Wierzy pani w jakąś czystość ideologiczną tego PSL-u?
Ja, ja rozumiem, że oni mogą... pre- Ja nie słyszałam tego, ale rozumiem, że mogą proponować.
No.
Ale... Znaczy, myślę, że to by była trochę porażka w- ideowa, w- jeśli chodzi o ich wyborców.
Mhm.
Ich wyborcy raczej by nie chcieli bardzo e, tego, no bo jakby trzecia droga to sama nazwa pokazuje, że trzecia droga, czyli nie PiS i nie PO.
Mhm. Mhm.
Więc jeśli by oni, oni by się z, z PiS-em jakby połączyli, to by było tak...
Ale nie PiS na- a- i nie PO, a jednak idą z PO, tak? W, w ramach tej koalicji, ta trzecia droga.
No ale chodzi o to, żeby jakby n- nie, go- PO nie miało takiej tak samej przewagi, tak jak PiS miał wcześniej, że po prostu był jeden dzień sobie mogli wprowadzać co chcieli.
Mhm. No dobra, zgoda, no bo PO nie ma takiej przewagi, po prostu nie, nie, zyskało, nie zyskało tylu posłów.
No nie ma. I trzeba się dogadywać przez to.
No to tak samo w tej chwili PiS nie miałby takiej przewagi i musiałby się dogadywać. I próbuje się dogadywać, a pani uważa, że nie dogada się z nikim.
No raczej, raczej wątpię, żeby się dogadał.
Dobra, dziękuję pani bardzo.
Dziękuję.
Pogadamy.
Nie, dziękuję.
O polityce.
O, to ja się nie wypowiadam.
Z nami, z nami pogada pan.
O czym mam pogadać?
A Dzisiaj się pytam ludzi, czy Morawiecki zbuduje rząd. Czy jego misja się powiedzie.
Zbuduje.
Tak? A jak to zrobi? Niech pan powie.
Morawiecki na pewno lepiej niż PiS.
Morawiecki lepiej niż PiS. Ale Morawiecki jest z PiSu.
A, no to nie, no to ja zapisem nie jestem.
To, to nie. Bo on teraz powierzył mu Duda misję budowania rządu.
Nie, nigdy.
I czy mu się to uda?
Nie uda mu się.
Nie uda mu się. Dobra.
Nie zbuduje nigdy rządu.
Nigdy. Dobra. Dziękuję panu.
Mam nadzieję taką. Nie będzie ukradł nam pieniędzy.
Dobra. Okej. Dzień dobry. Pogadamy.
Dobre ciasteczka?
Ciasteczko, pewnie, że tak.
Proszę bardzo.
Dobre te ciasteczka?
Bardzo dobre. Są jakieś świąteczne.
Świąteczne. A to już te takie bożonarodzeniowe?
No już, już sprzedają, sprzedają, są bardzo dobre.
Dobra. A ja dzisiaj ludzi pytam na ulicy, odpowiedzcie mi na pytanko, bo Duda powierzył misję tworzenia rządu Morawieckiemu.
Mhm.
Czy uważacie, że on zbuduje rząd?
Ja nie mam opinii, bo ja się nie interesuję.
Nie, nie, nie. No my jesteśmy jeszcze nieletni, no my tak się średnio interesujemy polityką. Najważniejsze to fizykę zdać w szkole.
Fizyka jest najważniejsza, jasne. Dobra, <laughs> okej, dziękuję. Nie jest o to, czy Morawiecki zbuduje rząd.
Ja nie wiem, jeszcze za młoda jestem.
Za młoda pani jest, ale to nie, nie pani ma budować rząd, tylko Morawiecki.
No ja nie wiem, ja się jeszcze nie, nie znam na tym. Mam 12 lat.
12 ma pani lat?
12.
A wygląda pani na więcej.
No wiem.
Tutaj też byli tacy, co mówili, że ich bardziej fizyka interesuje, oceny z fizyki, niż rząd.
A.
Panią też.
No tak.
Dobra, dziękuję bardzo. Pewnie, że Duda powierzył budowanie rządu Morawieckiemu. I się pytam, czy myśli pan, że to się powodzeniem zakończy ta misja i, i niektórzy mówią, za młodymi?
Nie, ja jestem za młodymi, a nie za starymi. Tak.
A to ten Morawiecki nie jest jeszcze taki stary.
No ale to widać, że się nie idzie w parze.
Dobra, okej.
Wszystko.
Dziękuję. Chcecie pogadać?
Tak.
A ja pytam politycznie dzisiaj, czy Morawiecki zbuduje rząd?
No nie, oczywiście, że nie.
Dlaczego nie? Dlaczego nie?
No ja tu nie chcę o poglądach swoich.
Duda mu powierzył misję budowania rządu. To nie Ja nie jestem za nikim, ale się, to pytamy się o faktyczną rzecz, czy dojdzie do zbudowania rządu.
A pan za kim jest? Ty, dawaj, opowiadaj, bo ty z Krakowa jesteś.
Pan odpowiada. Z Krakowa. Co Kraków na myśli na temat tego, czy Morawiecki zbuduje rząd?
Wie pan co, nie...
Uda mu się, czy nie?
E, myślę, że...
Czy tą większość on zbuduje w tym Sejmie, żeby...
Jestem tego zdania, co większość społeczeństwa, więc chyba tak. Co do Krakowa.
Że chyba, chyba tak, Morawiecki zbuduje.
Co ty tak?
Nie wiem, chyba.
Ty chłopie.
Ej, nie, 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 tu już nie mam filmu. Jeżeli chodzi o sprawy polityczne, no to nie uda mu się tego zbudować pod względem tego, że żyjemy w czasach, gdzie większość e, społeczności to są osoby młodsze. To jest e, przedział wiekowy między 15 a 25.
No. I Morawiecki jest na stary, za stary.
Tak, znaczy względem młodzieży.
To Tusk jest sam raz już mło- młody taki, że pasuje.
Właśnie nie, chodzi o to, że mianowicie w dzisiejszych czasach jak żyjemy, no to moim na przykład zdaniem osobistym jakby lewica była, bo lewica niby poniekąd
Czarzasty taki młod- młodzieniec jest, tak?
na przykład yy, zapomniałam nazwiska.
No strasznie dużo młodych osób, jakby tych na przykład 18-letnich głosują na przykład na
No tak. Lewicy z tego względu, że pokazują poniekąd to, co by mogli nam dać i poniekąd to, czego oni nie mogą.
i też wsparcie dla, dla różnych grup społecznych, co nie?
Kto? Lewica?
Tak.
No.
Daje wsparcie. No ale to nie Lewica ma budować rząd, tylko rząd ma budować na razie Morawiecki.
Dają.
I jest pytanie, czy mu się uda, czy, prze, czy skaptuje jakichś ludzi z Lewicy, z PSL-u do siebie, żeby mieć tą większość.
No to Morawiecki na razie pokazuje.
Nie, moim zdaniem nie, dlatego, bo e, przez tyle lat PiS zrobił dużo złego temu krajowi.
No.
Jakby ja Polskę trochę porównuję do średniowiecza.
A, no średniowiecze.
Nie jesteśmy nowocześni w przeciwieństwie do innych krajów.
Aha.
Medy- medycznie i politycznie to nawet medycznie to tak, to my jesteśmy bardzo nisko jesteśmy.
Medycznie.
Wcześniej woleli brać pieniądze na infrastrukturę, a nie na medycynę, tak? Jakby możemy popatrzeć na psychiatrię e, dziecięcą.
Aha. Mhm, mhm.
Jakby wszystkie oddziały są zapchane, bo nie ma gdzie chorych dzieci trzymać, tak?
To prywatnie chodzę.
Rozumiem, a to, są- to są żale generalnie do polityków.
A nie każdego stać, tak,
Tak,
Ja rozumiem.
e, na e, prywatną wizytę, tak?
tak. Tak, albo porównując to do wszystkiego, że na przykład mamy niby piękny PiS i tak dalej, Sejm, ale w Sejmie teraz nawet czepiają się na przykład o, głup- o głupie kredki.
Kredki? Nie dają posłom kredek?
Że są... Nie, że po prostu są, us- że są ustawione y, tęcze, po prostu na przykład pod względem kolorów.
Każdy powinien piórnik chyba dostać takie, taką wyprawkę na posła.
Morawiecki, jeżeli by do tego przymrużył oko i by wziął to normalnie, jak normalny człowiek by powiedział na przykład w tym Sejmie, czy tam dla całego PiSu, że to jest normalne ułożenie kolorów od, jednej się, od y, jasnego do ciemnego.
No. Mhm. To wtedy by zbudował rząd, tak?
Tak, no to wtedy by już to zaczęło być inaczej, ludzie by o- zaczęliby też o wiele inaczej na niego patrzeć.
Czyli pani myśli, że to o kredki się rozbija? Czy on zbuduje rząd?
Nie o kredki, tylko o, o całokształt, jak mówi do ludzi, co będzie obiecywał, co będzie z tego dawał.
No, no dobrze, no ale to teraz pochodzi o to, żeby mieć większość. Czy on jest w stanie tam kogoś przekonać z PSL-u, żeby do niego...
No, mam nadzieję, że jest w stanie kogoś przekonać, na przykład em,
Albo chciałaby pani, żeby Morawiecki dalej rządził.
z tego, co widziałam, co mówi, no to jednak trochę swoje podejście zmienił z, z biegiem lat.
Aha. No, bo on powiedział na przykład, że jest w stanie być ministrem w rządzie Kosiniaka Kamysza, tak? Że nawet oddać tekę premiera PSL-owi, tak?
Więc zobaczymy, co, po prostu zobaczymy, co wyjdzie z czasem, nie?
Dobra, zobaczymy.
Zobaczymy.
Dziękuję państwu.
Proszę bardzo.
A to będzie w telewizji gdzieś?
Nie, u mnie na blogu Jarosław szuka kłopotów, to jest mój blog.
Dobra. Ma pan Instagrama czy coś, czy tylko taką...
To zobaczymy.
Nie, to jest na YouTubie.
Dobra, no to zobaczymy.
Miałem poprzedniego, ale mi z, y, YouTube usunął.
Rozumiem, o co chodzi.
Tak to jest na YouTubie.
Normalna polityka.
No, ale ten jest nowy blog, także na razie próbuję odbudować subskrypcję.
Dobra, zobaczymy, jak się rozwije. Siema, pozdrawiam was.
Siema. No. Pytam się dzisiaj, czy misja Morawieckiego zakończy się sukcesem, którą po...
Oj, polityka niestety wyłączyłem się, bo mam trochę... Wykończam mieszkanie i mam w dupie politykę w tej chwili.
Aha, i mam to w dupie, dobra. <laughs> Okej, rozumiem. Mieszkanie ważniejsze, zgadzam się z panem. Bliższe ciału.
Pan słyszał, że ten, jak on tam mu Duda, e, powierzył misję tworzenia rządu e, temu, jak mu tam, e, Morawieckiemu.
Jak mu tam, no.
No i tem, czy temu, jak mu tam Morawieckiemu, myśli pan, że się to uda stworzyć większość w Sejmie?
Eee, <laughs> nie mam zdania na ten temat. Moim zdaniem.
Ale myśli pan, że jakieś szanse ma?
Myślę, że szanse dalej.
Jakiś tam osłów podkupi gdzieś tam w innej partii.
O nie, to
Nie? Nie wiem. Co go tak oburzyło coś? I dlaczego?
Nie wiem. Jakby czas pokaże. Powiem panu tak, no.
Ale jak on może zbudować, jak pana zdaniem można zbudować no większość, to żeby móc zbudować potem rząd, który uzyska wotum zaufania?
Cóż, z tego co kojarzę, to nic tak nie, nie łączy ludzi jak wspólny wróg. A nie oszukujmy się, obecnie po, po tych latach wszyscy opozycja.
No. To ta to opozycja tak z, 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 y, połączył ten wspólny wróg, czyli PiS, tak?
Może, może w ten sposób, że nie przepadają za nim, nie są wrogiem, że wrogiem, ale no, pan no, łączy ich.
Tak. Ale z PiS-em?
Nie.
No dobra, ale bo, bo to Morawiecki ma misję tworzenia rządu i czy on teraz wyciągnie kogoś z, z tego, no bo Duda mu powierzy.
A, serio? Nie.
Czy tam kogoś podkupić można?
Nie da rady.
Przecież to sprzedajni ludzie, to politycy są. Myśli pan, że nie?
Wątpię, no.
Cenią się jakoś wyjątkowo?
Znaczy, to byłby słaby ruch z ich strony, bo...
No, nie wiem, czy pan słyszał, Morawiecki nawet powiedział, że byłby w stanie być ministrem w rządzie Kosiniaka. A Kamyszowi dałby jeszcze ministerstwo.
No, co ja mogę powiedzieć, no.
Mhm.
Stara się chłopak, ale...
Stara się, ale mu nie wyjdzie, myśli pan.
Tak.
To wierzy pan w taką niechęć tych, y, tej opozycji, tak, do, do rządów wspólnie z PiS-em, bo chcą sami.
Tak.
Dobrze, dziękuję panu bardzo.
Proszę.
Dzień dobry pani. Pogada pani?
Nie mam, proszę pana, czasu, naprawdę przepraszam.
Ale na chwilę, chwilę tylko.
Najmocniej pana przepraszam.
No ja rozumiem, nie, ja się nie gniewam, no spokojnie. Czy Morawiecki zbuduje rząd, bo powierzył mu Duda budowanie tej misji.
Wie pan co, nie zajmuję się polityką. Nie, nie mieszam się.
A ja wiem, to nie pani ma budować, ale tak ocenić można. Uda mu się czy nie uda?
Ani nie, nie ocenia się ludzi.
A pan? A pan nie, nie ocenia się. Dobra, dziękuję. Dzień dobry. Pogadamy? Ten jest do pogadania. Chodź. Chodź, chodź.
Musi się udać.
Musi się udać?
Musi się udać, nie wiem, ja nie widzę innej opcji.
Ale to jak tego dokona? Bo ta arytmetyka pokazuje, że on niby, niby się nie uda. Ale żeby się udało, to ktoś musi przejść z tej opozycji na stronę PiSu.
Powiem tak, i polityką się bardzo mało interesuję niestety. Na wyborach oczywiście byłam, bo to jest moim obowiązkiem. Uważam, że każdy.
A na kogo pani głosowała? Czy, czy, czy tajemnica?
Wolałabym tego nie zdradzać.
Dobra, ja wiadomo, wiadomo, ale to, to że pani mówi, że y, Morawieckiemu się uda, to jest pewną wskazówką, na kogo, na kogo pani głosowała.
Znaczy, A dla kogo tutaj pan robi ten sondaż?
Ja to dla siebie, bo ja robię takiego swojego bloga dziennikarskiego, niezależnego. I się pytam, e, spra- e, te, dlaczego nie?
Gdzie, gdzie to będzie można obejrzeć? Bo wolałabym siebie nie oglądać, szczerze mówiąc.
Bardzo pani dobrze wychodzi w, w, wokół kamery.
Nie. Nie, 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 nie.
A niech pani powie, czy, dlaczego, dlaczego uważa pani, że mu się uda? Jak on to zrobi? Jakie ma mm, możliwości? Bo musi kupić kamysza na przykład, ale i kosiniaka. Żeby...
Praktycznie pan odpowia- odpowiada sam na zadawane pytania, więc ja mogę tylko przytakiwać.
A nie, ale mówię, ja tak rzucam koncepcję, może pani ma swoją. Jak, jak mu się uda?
<laughs> Nie, no po prostu, no musi być dobrze, tak, więc musi być to jakoś wyprowadzone na prostą i, yy, i, i, i tyle.
Musi być dobrze.
Nie wyobrażam sobie, żeby, że będzie inaczej, tak.
Czyli nie wyobraża sobie pani, żeby rząd Morawieckiego odszedł?
Znaczy nie, nie, nie o to mi chodziło, nie, nie o to mi chodziło po prostu.
No. No bo jak on nie zbuduje, to będą budować inni, tak?
Yy, yy, tak.
No.
Więc yy, może, może powiem tak.
To jakoś tam będzie. Bo wie pani, już dobry wojak Szwejk mówił, że jeszcze nigdy tak nie było, żeby jakoś tam nie było, nie?
Yy,
Bo zawsze jakoś będzie, nie?
no dokładnie. Ech, A musi pan to nagrywać?
No musimy, no bo no, na tym polega nasze zajęcie.
Nie no, ja po prostu uważam, że y, szczerze mówiąc to y, mamy ogólnie trudną sytuację, tak, w tym momencie.
Przedstawiamy opinię ludzi. Mhm.
Więc y, ciężko jest powiedzieć, jak to się y, rozwiąże. Y, Dużo polityków mówi jedno, potem się okazuje, że robi coś innego.
Jak to politycy, no.
Dokładnie, więc y, póki coś się nie zadzieje konkretnego, to jakiekolwiek sądy to takie palcem na wodzie pisane, tak. Więc a ja y, nie będę politykom podpowiadać, co oni mają zrobić, tak, bo oni <laughs> z tego co widzę, to sami się rządzą swoimi prawami, więc
No bo niektórzy w opo- ci z tej opozycji to mówią, że, że w ogóle powinien od razu Tuskowi powierzyć formowanie rządu, bo Morawiecki nie da rady.
no to dziwi mnie też y, to opieszałość y, m, prezydenta, tak, że, że to tak wygląda, jak wygląda.
Chociaż wygrali wybory. Tak. Mhm.
I, I to jest bardzo zastanawiające i z jednej strony niepokojące.
Mhm.
<laughs> Natomiast no zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Mądrzejsze głowy od mojej e, nad tym myślą, kombinują, oby dobrze wykombinowali.
Dobra, o, pożywiomu widzimy, tak. Dobra, dziękuję bardzo. Dzień dobry pani bardzo, porozmawiamy. Patrzyła, jakbym trzymał wibrator w ręku. Czy Morawiecki zbuduje rząd, bo Duda mu powierzył misję.
Ni chusteczki.
Ni chusteczki. Ale dlaczego nie uda mu się, mi pani?
No, dlatego, że już wystarczy tych rządów.
Że wystarczy. Ale on by- próbuje, więc może mu się uda.
Nie uda mu się, ponieważ ma mniejszość w Sejmie.
Ale może kupi kogoś. Przecież to są posłowie, no to, to są ludzie sprzedajni wszystko.
Kogo? Tak, to samo właśnie mówi mój mąż. Ja uważam, że nie.
No. A uważa pani, pani wierzy w ich czystość ideologiczną tych posłów, że to oni tacy ludzie są ideowi.
Ja. Nie, to nie są ludzie czyści, ideowi, ale mam nadzieję, że mają choć trochę honoru.
Aha, to, to dlatego mu się dorozumiem.
Że skoro ludzie na nich głosowali, na ich przekonania, to będą na tyle odważni, że jednak pozostaną przy tym.
Zresztą to się może nie opłacać, bo to na jedną kadencję, to wtedy, ale już w następnej kadencji taki poseł, który się sprzedał, tak, tak otwarcie sprzedał, bo każdy jest złodziejem.
No, my mamy takiego prezydenta w Pruszkowie. Sprzedał się jak, <clears throat> no, już więcej nie będzie prezydentem.
O, oho. I nie będzie prezydent. A widzi pani, no to, to tak, nie zawsze się warto sprzedać.
Mam nadzieję, że, że
Może za tanio, albo, za, albo bardzo dobrze się sprzedał i już nie będzie musiał być tym prezydentem. Kiedyś, wie pani, taki jeden polityk powiedział, zapytano go, czy pan, dlaczego pan nie startuje w następnej kadencji? Bo był w jednej. A mówię, po co? Ja już w tej kadencji wszystko sobie załatwiłem.
właśnie.
No i ten może ten w Pruszkowie też już wszystko sobie załatwił. To co, co go to obchodzi jakaś następna kadencja?
Znaczy na pewno ich to nie interesuje już, bo tam rzeczywiście weszli z butami i mam nadzieję, że wyjadą w ta- na tarcz.
Jasne. A, ABW tam jakieś weszło, tak?
Nie, nie.
CBA czy coś tam, nie? Aha.
Nie, ci co są tacy prawi i sprawiedliwi.
A, Prawo i Sprawiedliwość. Dobra, rozumiem, dobra. <laughs> Dobra, dziękuję pani bardzo. Dzień dobry paniom.
Dzień dobry panu.
Hello.
Nagrało się.
A, hello, powinniśmy jeszcze piątkę przybić. Czy ona się powiedzie?
Dostał. A nawet nie wiedziałem, wie pan?
Dostał. No, dostał, dostał. Już teraz on jest jako taki premier in spe, e, ale uda mu się to, czy nie uda, ja się pytam.
Hmm? Proszę pana, nie wiem.
Ale myśli pan, że może. Znaczy nie, nie twierdzi pan kategorycznie, że się nie uda, jak niektórzy mówią, ponieważ tej większości PiS nie ma, ale wiesz, zakłada pan, że czegoś nie wiemy, że ktoś tam się już gdzieś pod stołem na jakieś stołeczki szykuje.
Tak, tak twierdzę. Może i nie ma, a może czegoś nie wiemy. Być może. Być może.
Dobra, dziękuję panu bardzo. Pogada pani z nami chwileczkę? Ale jedno krótkie pytanie. Czy Morawieckiemu uda się stworzyć rząd? Jak pani myśli?
Nie wiem.
Nie wie pani. No ja też nie wiem, dlatego pytam.
To jakbym wiedziała, to bym powiedziała.
Dobra, okej. Pytam się, czy Morawieckiemu powierze, po, po, powiedzie się misja stworzenia rządu, którą powierzył mu.
No nie.
A dlaczego nie?
Dlatego, że nie ma większości.
No ale no to on teraz będzie szukał tej większości, może znajdzie.
E, raczej nie sądzę, dlatego że wszyscy politycy, z którymi chciał szukać większości, e, obrazili się na niego, dlatego że tworzyli przekaz e, z nami albo przeciw nam praktycznie cały czas i jakby nigdy przez cały okres ich rządów nie było żadnego takiego przekazu, że no w sumie to jesteście naszymi kolegami, to będziemy się układać czy coś takiego.
Mhm. Ale polityka to jest władza i pieniądze. Jeżeli dobrą cenę zaproponuje taki Morawiecki na przykład komuś z PSL-u, kilkunastu osób, a łącznie, że e, Kamysza, Kamyszowi, Kamyszowi proponują nawet e, premier, bycie premierem.
E, Zaproponował, zaproponował mu lepszą. Oczywiście, proponowali wcześniej.
A Kosiniak ministrem. Ma, Kamysz premierem, a Kosiniak ministrem.
No to byłby najlepszy układ dla niego.
No.
E, ale proponowali już wcześniej premiera, no i się na to nie zgodził, więc y, jakby nie widzę logicznego sensu w tym.
To po co Duda to zrobił, jak pan myśli? Po co w ogóle powierzył mu, jeżeli to uważa pan z góry jest skazane na porażkę?
A okej, Z jednej strony, takiej powiedzmy bardziej oficjalnej, e, chodzi o to prawdopodobnie, żeby e, Wizerunek swój zachować jako, jako przedstawiciela PiSu i tak dalej.
No. Arbitra takiego, tak? No.
Dokładnie. A z drugiej strony e, posłowie, m, którzy zostaną wybrani na ministrów, e, z tego co się orientuję, e, nawet jeśli nie dostaną wotum zaufania, dostają e, trzymiesięczną odprawę.
Mhm. Mhm. No tak, tak, tak. A jak się myśli, że nie, misja, misja, która zakończy się niepowodzeniem Morawieckiego, jak wpłynie na jego dalszą karierę, bo on będzie tym człowiekiem, który na czele ugrupowania, które wygrało wybory, bo przecież PiS wygrał te wybory, miał, ma naj, e, najwięcej posłów prowadził i przez niego nie doszło do utworzenia rządu. Tak? Czy, czy myśli pan, że obarczą go kle, e, s- e, winą za klęskę?
Oczywiście, że go obarczą winą.
Mhm.
Y, Zresztą nawet teraz już y, się obserwuje, że nie jest to polityk, który jakby trzyma tą partię w ryzach. Nie powierzyli mu sprawowania e, władzy nad e, klubem poselskim, tylko chyba Błaszczakowi.
No tak.
E, I generalnie jeśli się, jeśli się mówią,
Są bardziej zaufani, no, no rozumiem, no.
jeśli się mówi o jakichś plotkach, że ktoś by miał przejąć stery w PiSie, no to najczęściej to się wymienia na przykład tego Błaszczaka czy Dudę, ale Morawiecki to jest taki pachołek tak naprawdę.
Mhm, mhm.
Przynajmniej tak to obserwuję.
Dobra, to nie uda mu się i jego kariera się skończy poza tym, myśli pan.
No prawdopodobnie będzie jakimś posłem, który będzie sobie siedział w Sejmie, może kiedyś jak wygrają to będzie jakimś ministrem, ale to raczej nie będzie nikt, y, kto zrobi jeszcze jakąś karierę.
I w PiSie nawet. Mhm. To wróci do bankowości.
Być może.
A państwo jak myślicie, czy Morawiecki zbuduje rząd, czy też mu się to nie uda? Zostawcie na ten temat swój komentarz i jeżeli wam się podobają moje materiały, subskrybujcie.